Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj dwudziesty piąty październik, dziewiąta trzydzieści i akcja kiszonka po ziemniakach. Widzicie tradycyjnie wujo Fendtem z Pronarem, ja z naszym Pronarem, a tam e, sieczkarnia zakosiła wcześniej, ten Jaguar dziewięćset pięćdziesiąt. Jedziemy. Eee, skosiliśmy, skosiliśmy taki kawałek, tam dziesięć arów, piętnaście może, na naszą czwórkę i szóstkę. A teraz idziemy, tam mamy do skoszenia hektar, dwa hektary. Eee, no w takich małych działkach po ziemniakach. No jest działka hektarowa i takie dwie działki, trzy działki, tam dwadzieścia pięć, trzydzieści arów i jedna pół hektara. Także no dwa hektary w czterech działkach. Eee, no trochę będzie kręcenia tą dużą sieczkarnią, ale musimy sobie się za nie podpompować. Ale no musi skosić niestety. Chyba już ostatnia kiszonka. Włączymy sobie nawiew na szybę. Ostatnia kiszonka w Polsce. No ta siana, która była siana po ziemniakach pod włókninę koło piętnastego czerwca, to, to jest naprawdę aż za sucha. Ale ta, co była siana reszta koło piętnastego lipca, tam trzynastego, czternastego jakoś lipca, no to jest, trochę ją teraz przymrozki przyparzyły, ale tak to jest zielona. No i jeszcze, także teraz kosimy tą suchą, ją sobie damy na, na spód, a na górę damy tą mokrzejszą, yy, wiecie, te soki, żeby poszły w tą suchszą, żeby to się pomieszało. Mgła dzisiaj yy, spora. Yy, no ale nic, niestety nic nie poradzimy. Jedynie dobre to, że jest w miarę sucho, nie ma jakiegoś błota, to jest plus. No tutaj widzicie, to już są te pola. Zaraz podjedziemy bliżej, będziecie widzieć. Nie, to jest klasa Jaguar dziewięćset czterdzieści, przepraszam. Nie pięćdziesiąt, tylko czterdzieści. Ośmiorzędowy kępę, no header, ten klasa Orbis. Także no... Dwa odwozy, bo jest blisko do domu, nie wiem, tam siedemset metrów, pięćset, siedemset metrów liczyć, no ale więcej nie ma co, bo znowu tam jest na tej małej pryzmie, się nie wyrobi.
Rozkłada. No jaki? Dobra. Słychać mnie? Dobra, no i w sieczkarni ma też C B, także dobrze, u nas mamy w ciągniku, to będzie słychać. No to jest siana ta później, ale widzicie, ją przymrozek przyparzył. Trochę teraz po tej mgle jest mokrzejsza, ale yy, no kosimy ją, już nie ma zaczekać. Ziarno tutaj jeszcze jest, nie jest takie dojrzałe. W tamtej to już jest fajne, suche. Nie wiem, czy będziecie widzieć, zamknę szybę, może żeby było ciszej. Tego trójkąta nie zdjęliśmy, trochę słabo widać. No ale już trudno. No ta jest jeszcze zielona. Tutaj zielona, a tam jest, no wprost będziemy iść, będzie sucha, także będzie się w miarę mieszać. Ale powinno, powinno być w porządku. Nie jest za duża, w tamtym roku była trochę większa. No ale kosimy co jest zawsze. Pasza się przyda, drugi plon. Drugi plon w tym samym roku.
Raz poprzeczniak.
No, widzicie, jest komunikacja lepsza. No tu widać, jak ją przyparzyło ją od góry, a od dołu jeszcze jest zielona.
Potem wam pokażę tą drugą, jak będziemy też kosić, jak wygląda. Ten trójkąt, no nie widać nic przez niego, ale trudno. Ta już jest sucha, zaraz zobaczycie, jak będzie lecieć spod sieczkarni. Kolby tutaj już jest ziarno normalnie twarde, jak będzie chwila czasu, wam wyjdę pokazać. Dobra, tata idzie. Dobra, ja z nim jadę na silos i odezwę się do was yy, później. No i <clears throat> jadę już po trzecią przyczepę. Tniemy już tam jak no to to wcześniej. Tu jest sieczkarnia.
To jest, powiem wam, że jak tak wziąłem sobie ziarno, jak kiprowałem, no to jest idealna do koszenia. Nawet już trochę przysucha. Powiem wam, że ją by jeszcze omucił na ziarno, jakby postała tak do połowy listopada albo trochę dłużej, bo naprawdę jest sucha. Tutaj to jest jakaś mieszanka takich odmian z, z krótkim F A O. Takie tam sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, coś takiego. Yy, no i wyrosła ona też spora. Wyschła już, taka jest akurat do koszenia. Akurat się wymiesza z tą mokrą i będzie fajnie. No, ubywa szybko. No tu mamy hektar działkę, naprzeciwko jest ta mała pół i tam są takie dwie po trzydzieści arów. Tam dwadzieścia siedem, jakoś tak. Dobra, teraz tak trzeba jechać. Bardziej trochę do tyłu. No i pełno. Także co, widzimy się za chwilę na pryzmie. Jesteśmy już tutaj na wysypie.
Tata rozgarnia sobie John Deere'em. Czym se napęd. No to już jest pięć przyczep chyba. Eee, tak, pięć przyczep. Teraz ta będzie szósta. Eee, no i
Za budowę mostu odpowiedzialne było
ta jest, zaraz wam pokażę, jak wygląda ta kukurydza posiekana.
Gdzie jesteście?
Tak w połowie tego, w połowie naszego. Dobra, ruszymy trochę, rozciągniemy to. O, ładnie spadło. Zaraz sobie zobaczycie, jak wygląda. O, tak wygląda tutaj ta. No widać, jest tu ziarna sporo, naprawdę jest żółto. W porównaniu do tej, no to jest zielenica. Tutaj jest mleko, a tu widzicie, jest ziarno. Już takie, no faza woskowa, akurat do koszenia. A tutaj no to jest woda, ale pomieszamy i coś tam zawsze będzie. Trochę paszy. Akurat na lato, jak się skończy tamta. I jedziemy. Także tak to widzicie, tutaj wygląda. Yy, I co, ja koszę dalej, widzimy się może na następnych kawałkach. I jedziemy następnym kursem. Tutaj wujo już widzicie, jedzie pełny. Załadowany, elegancko. O, kończymy tutaj te półtora hektara. Tutaj ta pół, pół już skoszone, to była zielona. Eee, tutaj mamy hektar. To zostało tam jeszcze, no ja i wujo, będzie dwie przyczepy i to załadujemy. I tutaj wam powiem szczerze, kukurydza nie pryskana od zielska w ogóle, ponieważ jak ona rosła, schodziła, było sucho i zielsko wcale nie wschodziło. No teraz trochę jest jego, ale no nie było tutaj nic, tylko była zasiana i nic nie było robione do tej pory. Nawóz ten tylko co był Dane pod ziemniaki zostało i taka wyrosła, bez, no tylko koszt nasion i no i uprawy. To było zrobione gruberem <clears throat> i w to zasiane, tylko jeden przejazd. Jaka kukurydza wyrosła i zielska nie ma prawie wcale. A tak to jak się sieje normalnie, to człowiek po trzy razy pryska albo po cztery, bo tyle ziela. Nie wiem, jak tam będziecie widzieć, bo ja tutaj muszę się trochę podnosić, żeby, yy, żeby widzieć, jak usypać przyczepę. Tutaj dodaj zielsko, bo jest miedza, bo to są dwa pola jakby. Nasza jest i dzierżawa, ale to uprawiamy razem wszystko. Tylko miedzę zostawiamy, żeby było potem wiadomo gdzie, w razie czego kiedyś. No ale tutaj jakie ma kolby ta kukurydza, no. Lepsze niż ta zwykła. Jak ona robiła kolby na koniec sierpnia, akurat były deszcze, jej podpasowało. Że no kolby ma fest. Dobrze, to jest łąka, jest gdzie zakręcać. Nie trzeba tutaj kręcić, obcinać nie wiadomo ile. No i sobie kręci sieczkarnią. No to już się zaczyna taki kawałek dosiewa najpóźniej. Tam jest chyba, nie wiem, z piętnaście redlin.
Dobra. No i mamy przyczepę, to jeszcze trochę by weszło, ale już szkoda zaczynać. Bo to by wyruszył dziesięć metrów i by było pełna. Że jedziemy już na pryzmę i widzimy się później. No i kosimy już następne pole. Tutaj jest, widzicie, zielona. Bardziej. Zamkniemy szybę. Wujo pełny. Tu też jest w miarę wyrośnięta, wam powiem. Nie jest zła, tylko że jest zielona. Kolby ma, a tam w kolbie jeszcze jest mleko. No ale masa chociaż jest.
Mówił, że wolniej, nie słuchasz się w ogóle. Jedź, bo i tak nie wejdzie, i tak nie, a pół zgubisz.
Jedziemy. Ojej, te przyczepy są trochę za małe do tej sieczkarni, bo to za grubo leci. Jeszcze jakby tego trójkąta nie było, to bym fajnie widział, a nie zdjęliśmy go. Nie chciało się, a widzicie, potem tak jest. Ale dobra. Jedziemy na pryzmę. Jestem z ostatnią przyczepą. Wysypujemy. Już wujo zabierze wszystko.
Nie jedziesz?
Nie.
Mówię Stachowi, że ustąpił?
Ta. Zleci to mokre. Nie leci. Dobra, ładnie rozciągniemy dalej. Na mniejszy wiek.
Jeszcze tak, szarpniemy. Dobra. Nic już więcej nie spadnie, raczej. I po kiszonce jeszcze nam te dwie wciągniemy, to wam później nagram. Radio sobie wyłączamy. Gasimy sprzęt. Zobaczymy, jak tam z przyczepy nam spadło. Czy dużo zostało. No, tylko trzeba ją wymieść. Dobra, galancie spadło. No także mamy, mieliśmy dwa... Dwa hektary, dwa dziesięć gdzieś. Dwa dziesięć, taka pryzma. No jeszcze dosypiemy, jeszcze będzie więcej. No ale ma gdzieś ze dwadzieścia pięć metrów długości. Yy, szerokości jest wzięta folia dziesiątka. No i jest półtora, koło półtora metra wysokości. No, tak wygląda ta mokra. No tutaj ziarno. Ziarno mleko, nie ma co dużo mówić. To jest woda mokre. No ale pod spodem jest trzy czwarte jest tej suchej. No trzy czwarte nie, trochę więcej, sześćdziesiąt procent jest tej suchej. A to jest ładne, ziarno fajne. Yy, zaraz jakieś może znajdę takie, żeby było więcej go. O, tutaj wygląda tak ziarno. Tu już mleka w nim nie ma. O, widzicie, jest ta faza woskowa. Fajnie, akurat. Także widzimy się później, jak będziemy tamte nasze jeszcze może wciągać.